Witam wszystkich, wróciłem po chwilowej przerwie od nagrywania, bo z racji tego, że miałem kontuzję, po prostu wiecie jak to jest przy kontuzji, jest dużo niejasności, tak trochę nie wiedziałem tak naprawdę co mi jest, czy to jest jakieś poważne, bo boli mnie to przy jednej rotacji zewnętrznej. Ale już jest wszystko dobrze, dzisiaj jadę jeszcze się skontaktować z fizjoterapeutką, która ma mi dać zielone światło na trening. Także ja dam Wam znać, jak już będę po wizycie i zobaczymy, co mi powie. Nie odczuwam już takiego bólu jak wcześniej, takiego rwania wiązadła, czuję bardziej tylko lekkie stłuczenie, ale poukładam to lodem i będzie wszystko dobrze. Także co, no dzisiaj mój dzień będzie się składał w sumie z tego, że na początku pojadę do tej fizjoterapeutki, jeżeli ona mi powie, że mogę trenować, to po prostu o siedemnastej zrobię trening, więc nic skomplikowanego, nic nie będzie się działo związanego z treningiem indywidualnym. Nie chcę po prostu jeszcze na własną rękę nic zrobić, bo wiecie jak to jest, później jednak to pogłębienie tego urazu może być niepotrzebnym problemem dla mnie dodatkowym. Rano siedziałem, robiłem dla Was plany treningowe zindywidualizowane, naprawdę wymaga to ogrom pracy, ale wiem, że każdy z Was dzięki takim programom osiąga niesamowite rezultaty. Już Wam mówię od razu, dam Wam takie info odnośnie tych planów zindywidualizowanych, na podstawie czego je układam. Piszecie mi pozycję na boisku, poziom zaawansowania ballmastery, podstawowy, średnio zaawansowany czy zaawansowany, jak wyglądają Wasze treningi w klubie, specyfika oraz intensywność. No i jeszcze rozmawiamy sobie, jaki jest Wasz cel treningowy, na podstawie tego ja dobieram obciążenia. Staram się po prostu zrobić tak, żebyście byli w szczycie formy w sobotę, jeżeli gracie w sobotę mecz i wiecie, że wyjdziecie w pierwszym składzie. Jeżeli nie wie, jeżeli wiecie, że na przykład nie wyjdziecie w pierwszym składzie, wracacie po jakiejś kontuzji, to oczywiście jest to też również uwzględnione w planie. Mega można progres zrobić dzięki tym planom treningowym, ponieważ wszystko jest dostosowane do Was. I jeżeli po prostu chcecie sobie zamówić taki plan treningowy albo wcześniej się ze mną skontaktować, to wpadajcie do mnie na Instagram. Tutaj macie link do strony, jeżeli chcecie zamówić program. Ja co? Ja idę zjeść sobie drugi posiłek dzisiaj. Później lecę do tej fizjoterapeutki, także odezwę się do Was już po wizycie. Może jeszcze później po treningu zobaczymy, będę Wam ciągle re- relacjonował to, jak się czuję. No i co? No i lecimy.
Na drugie śniadanie, na drugie śniadanko mam omleta oczywiście z płatków owsianych, standardowy omlecik. W sumie jest to moje drugie śniadanie. Dzisiaj dodałem do niego miód, cynamon oraz dwa dżemy. Jeden śliwkowy, drugi borówkowy. Idę to jeść, bo tak apetycznie wygląda.
Witam Was kolejnego dnia. Wczoraj nic się nie odzywałem, ponieważ bardzo późno wróciłem. O dwudziestej miałem wizytę u fizjo, troszeczkę wcześniej mi przyjęła, ale zostałem jeszcze na kolacji sobie na mieście. No i dzisiaj Wam powiem, jak to wczoraj wyglądało. Byłem normalnie na treningu, ale trenowałem indywidualnie. Zaczynaliśmy trening oczywiście od rozgrzewki, to robiłem normalnie z drużyną. Bolało mnie tylko przy jakichś tam dynamiczniejszych ruchach, więc po prostu starałem się wszystkie ćwiczenia robić jeszcze na spokojnie. Po tej rozgrzewce mieliśmy dziadka i w momencie, kiedy No moja drużyna grała dziadka, ja biegałem sobie takie tempówki, że biegłem na sto metrów siedemdziesiąt procent i pięćdziesiąt metrów truchcikiem i tak biegałem przez sześć minut. Dałem tam w sumie mocne tempo, nawet nie wiem, czy troszeczkę nie za mocne, ale ja mam po prostu taką ambicję, że czasami nie jestem w stanie jej przezwyciężyć i biegłem praktycznie na osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, a nie powinienem pewnie. No ale dobra, przebiegłem to sześć minut. Później pobawiłem się trochę z piłką, w tym czasie moja drużyna miała ćwiczenie podaniowe, schemat podaniowy oraz ćwiczenia na moc, gdzie mieli główną uwagę poświęcić na to, żeby robić te wszystkie ćwiczenia jak najdynamiczniej, jak najszybciej. No i ja w tym czasie się bawiłem piłką, obserwowałem sobie, jak oni tam pracują. I później weszliśmy tylko jeszcze do gierki takiej bardzo dużej na utrzymanie i tam też grałem tak na siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, żeby po prostu nie zmieniać kierunków i nie obciążać tej części nogi, która mnie bolała i która pewnie jest jeszcze do, te, do teraz osłabiona. No i jeszcze przed treningiem byłem na siłowni, robiłem dużo stabilizacji, około trzydziestu minut na gumach. Nie pokazywałem Wam tego, ponieważ no, czasami jest tak, że po prostu chcę się skupić y, tylko na tym, żeby wykonać dobrze ćwiczenie, tym bardziej jak jest kontuzja, bo jednak to wtedy czucie mięśniowe jest mega ważne, żeby y, każde ćwiczenie robić dokładnie i dobrze technicznie, żeby później ta kontuzja się też nie odnawiała, więc po prostu chciałem się maksymalnie skupić na jakości wykonania. To robiłem przed treningiem, no i później po treningu miałem wizytę u fizjo, no i zostało mi tak naprawdę jeszcze tylko stłuczenie, lekki obrzęk, mam to okładać lodem, miałem też wczoraj robione igłowanie, więc jest ogólnie dużo lepiej. No i co? I dzisiaj jadę sobie zrobić taki trzydziesto do czterdziestopięciominutowy trening indywidualny. Umówiłem się z koleżką, z którym już tam kiedyś nagrywałem trening. Jedziemy po prostu się pobawić piłką, później zrobić jedno ćwiczenie podaniowe, tak żebym się wczuł w podania i przyjęcia, ponieważ ogólnie naszym stylem gry w drużynie jest gra krótkimi podaniami, bardzo szybko i po prostu wiem, że ja ten element muszę mieć cały czas opanowany do perfekcji, a wiadomo, że jak wracamy po kontuzji, to jednak to czucie piłki jest mniejsze, także jadę wyczuć piłkę, jadę trochę po, potrenować podania i przyjęcia, także radość, troszeczkę pracy w jednym ćwiczeniu i można zaczynać dzień. W sumie nie zaczynać, bo jest jedenasta, ale lecimy. Widzimy się na boisku. Może zrobię jakieś nowe przejście, co? Czekaj, co bym mógł zrobić? Tak albo nie?
Co? To chyba dobrze. Tak? No. Seniorita, ty, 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 ty. Dwa, trzy.
Problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection.
Wróciłem po treningu i czułem tak naprawdę to wiązadło czy to stłuczenie tylko przy dynamiczniejszych zrywach, więc ich po prostu nie robiłem. No jeszcze jest to taki ból, nie jakiś nie do wytrzymania, ale jest po prostu taki jakby drażniący, bo wiadomo, że jak was zaczyna coś boleć, to jakby umysł broni się przed tym. No i niekoniecznie też nie jest to tak, jak was boli na przykład yy, mięsień podczas biegu, kiedy on się zaczyna palić, na przykład przy bip teście, no to to nie jest taki ból, tylko to jest taki bardziej ból, który właśnie może powodować głębszą kontuzję, przynajmniej mi się to tak wydaje, ja sobie go tak kojarzę. Yy, właśnie siedzę i przykładam lodem warzywne trio i montuję taki fajny, taką fajną synchronizację zwodów zrobiliśmy, to zobaczycie to pewnie na Instagramie. Także co, potem lecę na trening do klubu, także pewnie odezwę się po treningu w klubie, co tam ze mną, pewnie też jeszcze nie wejdę na siedemdziesiąt procent, ale to zobaczymy. Będę się odzywał. Pozdro.
Witam Was kolejnego dnia. Wczoraj na treningu byłem gdzieś tak w siedemdziesięciu do sześćdziesięciu procent gotowy. Nie chciałem jeszcze dynamicznie nic zrobić, żeby tego nie obciążać i żeby dzisiaj na meczu dać siebie sto procent. Podjęliśmy decyzję z trenerem, że wyjdę od początku, jeżeli będzie mi się coś działo, to dam sygnał i wtedy zrobimy szybką zmianę. No i tak, dzisiaj gramy mecz w Pucharze Polski z Piastem Strzelce Opolskie. Jeżeli uda mi się ogarnąć materiały, to pewnie zobaczycie e, najlepsze akcje, czy może analizę, jeżeli będzie dobry materiał z tego, bo z tego co pamiętam, to oni w miarę fajnie nagrywali nasze mecze. E, no i jem sobie teraz posiłek drugi, ładuję się węglowodanami. Pierwszy raz w sumie jem bataty, na drugi posiłek mamy tutaj bataty sto pięćdziesiąt gram, e, kromka orkiszowa, ser kozi oraz pomidory z bazylią. Jem taki posiłek, jest to mój drugi posiłek, rano jadłem sałatkę, też z serem kozim, miodem, musztardą, oliwą z oliwek. No i trzecim posiłkiem będzie pewnie jeszcze jakaś kasza, ryż, coś węglowodanego, węglowodanowego wraz z tłuszczami oczywiście. No i jeszcze po meczu, pokażę Wam dzisiaj tylko posiłek pomeczowy jeszcze, będzie, będą to płatki owsiane, dodatkowo kupię sobie jakiś batonik białkowy, żeby uzupełnić białko, bo aktualnie nie mam białka. I co? No i co? No i działamy, nie? Mam nadzieję, że... Nie mam nadziei, nie mówię się tak, nie mam nadziei, tylko na pewno będzie dobrze, wygramy dzisiejszy mecz, ja nie zejdę, zdobędę dwie bramki. <laughs> Haha, szybka e, przepowiednia, zobaczymy, co się stanie.
Jem właśnie ostatni posiłek, a już w sumie prawie zjadłem. Ryż, łosoś, pomidorki, dałem trochę przecieru pomidorowego, ogóreczki, oliwa z oliwek i będę oglądał mojego mistrza, Frenkie de Jonga.
Jedyne, co mam lepsze od Frenkiego, <laughs> to można powiedzieć, że strzały. No bo gościu w sumie gra tak maksymalnie defensywnie, że on się nie podłącza prawie w ogóle do akcji ofensywnej, ofensywnych. No i teraz nawet w, tej, w tym spotkaniu, co grała Barcelona z Atletikiem Bilbao, to tak samo grał na szóstej i praktycznie po każdym podaniu do ofensywy zostawał z tyłu i asekurował całą linię pomocy. Ale co się chłopak bawi, ma balans ciała niesamowity. Z prawej strony wyskoczy Wam mój filmik Gra jak Frenkie de Jong, tam w prawym górnym rogu. Także wpadajcie sobie i zobaczcie.
Dobra, czas Wam troszeczkę więcej powiedzieć o meczu. Nie będzie to jakiś długi monolog, ale szybko się streszczę, powiem Wam, co i jak wyglądało. Na początku chciałem powiedzieć, że staliśmy w korku i nasz przyjazd był zaplanowany na około szesnastą trzydzieści, dojechaliśmy na siedemnastą dziesięć, a graliśmy mecz o siedemnastej trzydzieści. No i dojechaliśmy, rozgrzaliśmy się w te piętnaście minut, czy tam dwadzieścia, bo mecz był troszeczkę przesunięty, no ale robiliśmy tak naprawdę wszystko w biegu i początkowe minuty ze względu właśnie na brak koncentracji i wydaje mi się, że tak troszeczkę źle weszliśmy w mecz. No były około, około dwadzieścia minut mniej więcej, Piast Strzelce Opolskie przeważał w tym spotkaniu i grali tak naprawdę sobie swoją piłkę, my byliśmy troszeczkę za wolni w pressingu. No i później z każdą minutą zwiększała się nasza dominacja, operowaliśmy więcej piłką. Do momentu jak strzeliliśmy bramkę na jeden jeden, to tym bardziej urośliśmy i chcieliśmy kolejne, kolejne bramki strzelać. No i właśnie tak to wyglądało, że na początku nie mogliśmy wejść dobrze w mecz, a później jak się już obudziliśmy, to z każdą minutą nasza dominacja rosła. Bardzo podobne były sytuacje z tych, których strzeliliśmy bramkę, więc to naprawdę pokazuje, że to, co trenujemy na treningach, naprawdę działa. No i co? I jeszcze odnośnie w ogóle mojego występu, jestem jak najbardziej zadowolony. Wiadomo, nigdy nie można być z siebie zadowolonym do końca, więc bardziej satysfakcjonowałoby mnie to, jakbym zdobył bramkę. Mogę sobie zaliczyć tak naprawdę jedną asystę, którą Wy mniej więcej widzieliście. Była to taka asysta, że przepuściłem piłkę balansem ciała. Eee, ogólnie cały występ, naprawdę jestem bardzo zadowolony z jednej rzeczy już któryś raz z rzędu, że nie zapominam o tym skanowaniu otwartej pozycji. E, robię tego bardzo dużo, dzięki temu jestem w stanie podejmować właściwe decyzje, wiem, po której stronie mam przeciwnika i na pewno to jest u mnie na plus, bo staram się po prostu za każdym razem przed otrzymaniem podania, czy w momencie jak piłka do mnie leci, skanować przestrzeń, żeby właśnie podejmować dobre decyzje. Jeżeli chodzi o dryblingi, to tak naprawdę parę driblingów miałem udanych, parę nieudanych, tak jak zawsze. Tak jak każdy ma praktycznie takie dryblingi. Najważniejsze to po prostu po pierwszym przegranym dryblingu czy złym podaniu się nie poddawać, tylko dalej cisnąć i pokazać, że tak naprawdę to był tylko wypadek przy pracy. Bałem się jeszcze tak naprawdę oddawać strzały, troszeczkę się bałem, że to kolano mi się gdzieś zblokuje, jak oddam bardzo mocny strzał i te moje strzały były takie bardzo średniawe.
Ostatni posiłek na dziś. Mamy tutaj ziemniaczki, bataty mi zostały jeszcze z tego drugiego posiłku, tuńczyk oraz marchewkowo-pomidorowy sos. Jutro powiem Wam coś więcej o meczu, bo chcę to zjeść na spokojnie, zregenerować się, wziąć wszystkie suplementy i szybko iść spać. Jutro rano trening indywidualny, więc wykonam trening indywidualny i po treningu opowiem Wam trochę więcej o meczu. A Wy już widzieliście moje najlepsze akcje. Także do jutra.
Witam Was kolejnego dnia. Dzisiaj Wam trochę więcej opowiem o tym wczorajszym meczu pucharowym, a teraz lecę na trening indywidualny z Filipem, także zobaczycie pewnie większość jakichś tam wstawek z tego treningu. Lecimy.
Tak jest i prawa, luźno, luźno, luźno. Tak jest i zawróć dobrze. Dobrze, dobrze, dawaj, wróć. Tak jest, brawo. Tak. I lewa krótko, lewa krótko, tak jest i zawróć, i zawróć. Teraz już było lepiej z rękami, super zawrót, brawo. Tak jest, brawo, druga. Tak jest i gaz, i gaz. Przyspieszaj z tego, przyspieszaj, przyspieszaj. Prawa, zwód. Dynamicznie, dynamicznie, mocno zawróć, mocno zawróć, super. Znów zawróć szybciej. Gaz. Ze zwodem, ręce pracują. Zaczynamy. Wysoki skip. Dawaj.
Niski, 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 super. Slalom, slalom, szybciej, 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 szybciej. Tak jest, krótko przy nodze, krótko przy nodze, kontrola, podeszwa, wszystko używamy, każdą część stopy. Tak jest, super, hop! Gaz, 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 gaz. Szybka zmiana kierunku, szybciej. Gdzie miałeś zmienić? Czyli wejście, hop, zmiana, wejście, hop, zmiana, wejście, hop, zmiana, wejście, hop, zmiana. Przeprowadzam, ustaw się za mną. Zawrót. I teraz hop, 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 zmiana kierunku, ok? Hop, szybko. Ekstra, praca, praca rąk, praca rąk, praca rąk, gaz, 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 gaz. Zawrót, zawrót i ze zwodem. Hop, balans. Nie tas, nie tut. Tutaj jest taki zawrót. Pierwszy zwód to jest to, wewnętrzna, balans, wyjście. Hop, zmiana, szybciej, szybciej. Ręce pracują, ręce pracują. Tak jest, super, ręce pracują. Super, gaz. Zawróć. Tak jest, wewnętrzna. Balans, wyjście, ekstra. Hop, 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 ekstra, hop i dawaj, gaz, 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 szybciej, szybciej, szybciej. Już na wewnętrzną, po, na wewnętrzną po zawrocie. Ekstra. Gaz, gaz, zawróć szybko. Już na wewnętrzną, na wewnętrzną. To jest to, brawo Filip, tylko bardziej do boku, więcej pewności. Zawróć, tak, już podeszła mocniej, mocniej, balans. Super, o i biegniesz na. Ja przyjmuję kierunkowo, wykonuję balans, idę do drugiego kwadratu, gram, grasz do mnie, znów mi grasz mocną, znów przyjmuję, wykonuję balans, oddaję strzał. Jestem gotowa, jestem cały czas przygotowany. Hop, szybszy zwód, tak, dawaj, ekstra, graj, szybciej, tak jest i kończ. Więcej pobudzenia. Hop. Tak jest, super. Graj. Hop, hop. Dawaj, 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 szybciej. Tak jest i kończ, szybciej. Czemu nie z prawej? Filip, masz z prawej, to walimy. Tak jest, ekstra. Obróć szybciej, szybciej obróć, graj. Szybciej. Ale ty nie wykorzystujesz nic. Zmienię zewnętrzną. Hop, o właśnie, idealnie, to jest to. I graj, graj szybciej. Hop, przyjęcie druga. Tak jest i kończ. Tak jest, ekstra. Szybciej, szybciej do piłki, zawróć. Graj. Hop, hop. Dawaj, dawaj, dawaj ze strzałem.
No i co? I teraz dzisiejszy mój dzień poświęcony będzie maksymalnie regeneracji. Rano skończyłem ten trening indywidualny, ale teraz zaraz lecę sobie na drążki.
Zrobić ogólnie cały trening na górę ciała. Później lecę sobie na rowerek na trzydzieści minut na pewno i kończę to wszystko wejściem do rzeki na dziesięć minut. No i tak będzie wyglądał mój proces regeneracji. Wy to może zobaczycie, także jeżeli zobaczycie, to miłego oglądania, a jak nie, to widzimy się jutro. Jutro jest piątek, także mam tylko trening w klubie, może wyjdę coś na podwórko się poruszać i zrobię parę ćwiczeń na szybką pracę nóg, bo jeszcze w tym tygodniu nie zrobiłem, ale to zobaczymy jutro. Widzimy się jutro albo jeszcze dzisiaj na treningu. Dzisiaj no, jakieś nowe przejście bym zrobił może, co?
Where are you? What's up? What's going on? Simple truth, I'm low. Let's get it on. Touching the stars, touching the stars. Dancing, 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 feel like dancing in the moonlight. Dancing, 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 feel like dancing in the spotlight. Depending on you, depending, depending, depending on you. Into the city where the lights are, to turn it up and turn it on. Into the city where the night starts, depending on, depending on. I love the light, love the night. Let's do it all. I love the light, love tonight. Let's do it all, we do it all. Where are you? What's up? What's going on? Simple truth, I'm low. Let's get it on. Touching the
Po treningu siłowym oczywiście trzydzieści minut rowerku, tak żeby rozbić te nogi, jutro być maksymalnie świeżym na treningu. Także tak wygląda mój proces regeneracji. Jeszcze tylko zostało mi wejście do, lotowa-, do lodowatej wody i zrobię to oczywiście u siebie na rzece, bo jest tam woda tak mega zimna, że moje nogi na pewno jutro będą idealnie zregenerowane. Także zapamiętajcie i y, mam nadzieję, że Wy też tak sobie taki protokół regeneracji stosujecie pomeczowy. Jeżeli tak, to dajcie mi znać w komentarzu, Czy stosujecie i jakie efekty macie dzięki temu. Ja na pewno czuję się dużo lepiej następnego dnia, w tym dniu, w którym ćwiczę, też samopoczucie jest lepsze. Także tak, lecę na rowerku, czyli zapamiętajcie jeszcze raz, pierwsze trening góry ciała, nie obciążamy nóg, później rowerek trzydzieści, dwadzieścia, piętnaście minut i na końcu wejście do lodowatej wody. Ja lecę, później lecę coś zjeść, widzimy się jutro, także do zobaczonka. Pozdro!